Już dwudziestego ósmego stycznia w Wysokiem Mazowieckiem czwarte zawody traktorów w przeciąganiu liny organizowane w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Przyjedź swoim ciągnikiem i sprawdź moc swojej maszyny. To nie tylko rywalizacja, ale przede wszystkim świetna zabawa i szczytny cel.
Maszyny zostaną podzielone na kilka kategorii wagowych. Ta najmniejsza a, do sześciu ton i największe, prawdziwe starcie tytanów w kategorii powyżej dwunastu ton.
Zabawa zabawą, ale rywalizacja musi być uczciwa. Dlatego w dniu zawodów wszystkie ciągniki zostaną zważone i przypisane do odpowiednich kategorii.
To będzie świetna zabawa i super spędzony czas. Ale pamiętajmy, najważniejszy jest cel. Właśnie idziemy do pana Roberta, który był zwycięzcą ubiegłej edycji zawodów w kategorii od dziesięciu do dwunastu ton.
Robercie, ty masz bardzo duże doświadczenie e, jako zawodnik. E, może jakieś dobre rady dla nowych zawodników?
Odpowiednie dociążenie ciągnika, odpowiedni zaczep, umiejętności i refleks operatora. Trenujcie.
Stoimy przy maszynie, która jest zwycięzcą ubiegłorocznej edycji w kategorii od dziesięciu do dwunastu ton. Wiktor, powiedz coś o maszynie.
Jest to Fendt dziewięć trzy dziewięć Vario, e, największy z serii e, dziewięćset. E, ma bardzo szerokie ogumienie e, marki Trelleborg. E, z przodu ma e, szerokość siedemdziesiąt jeden centymetrów, a z tyłu dziewięćdziesiąt centymetrów. Chcecie z nami rywalizować? Widzimy się w Wysokiem Mazowieckiem.
Zapraszamy.
Cześć Łukasz.
Witam.
W zeszłym roku udało Ci się zdobyć trzecie miejsce. Powiedz nam, czy w tym roku masz chrapkę, aby zwyciężyć?
No jasne, że tak. To jest mój cel. Jadę po zwycięstwo, tego nie oszukuję, a czy się uda? Zobaczymy, ale nie to jest najważniejsze. Jednakże chęć na pewno jest z, zwycięstwa.
Powiedz nam, Łukasz, w jakiej kategorii będziesz w tym roku startował i jaką maszynę wystawiasz do zawodów?
Niezmiennie w kategorii do sześciu ton i też niezmiennie ten sam traktor Valtra N sto jedenaście o mocy stu dwudziestu czterech koni.
A powiedz nam, Łukasz, co Cię skłoniło do wzięcia udziału w tych zawodach?
No przede wszystkim emocje, które temu towarzyszą, tak? To jest podstawa, tam jest fajna impreza, fajni ludzie, fajne maszyny i fajne widowisko, nie ukrywajmy, też fajna publiczność. No a przede wszystkim pomaganie innym, tak? Chęć pomocy innym, przecież zbieramy w tym roku dla osób zmagających się z chorobami płuc, także każde pieniążki są ważne, więc E, Nasza obecność ma tam przede wszystkim przykuć uwagę. No, nie są to tylko, można powiedzieć, zmagania, rywalizacje traktorów, ale pomiędzy też y, mamy fajne licytacje i też oczywiście oprawę muzyczną, która nadaje wszystkiemu e, fajną, fajną atmosferę.
Przenieśliśmy się do miejscowości Tybory Kamianka, a z nami zwycięzca ubiegłorocznej edycji w kategorii siedem osiem ton, Jakub Michalski. Witam, Jakubie.
Witam, witam.
Jakubie, powiedz mi, czy w tym roku będziesz bronił tytułu i startujesz w tej samej kategorii?
Tak, jak najbardziej. Będę również startował w kategorii dziesięć dwanaście ton i w tej, co w tamtym roku wygrałem, o siedem osiem ton.
Czyli rozumiem, startujesz w dwóch kategoriach.
Tak, tak.
Bardzo ambitny plan, także zachęcamy, można w dwóch kategoriach startować również. Yy, Jakubie, powiedz nam, yy, jakich zawodników wystawiasz w tym roku, jakie maszyny?
W kategorii, którą ubiegłym, w ubiegłym roku wygrałem, to będzie John Deere siedemdziesiąt pięć trzydzieści i w kolejnej kategorii, w której będę próbował, dziesięć dwanaście ton, to będzie John Deere siedemdziesiąt siedem dziesięć.
Ostatnie pytanie, yy, powiedz, z jaką największą wartość widzisz w tym całym wydarzeniu?
No to rywalizacja, wspólne takie organizacja, ludzie się organizują, no i najważniejsze to, że pomagamy dzieciom i całej tej orkiestrze świątecznej pomocy.
Także jak widzimy, rywalizacja rywalizacją, wiadomo, że liczą się emocje i, i super impreza, świetna zabawa, ale przede wszystkim, przede wszystkim niesiemy tą pomoc dzieciakom i dorosłym i pomagamy Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Także Jakubie, ja Ci życzę powodzenia w obu kategoriach i życzę wygranej.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Odwiedziliśmy kilku zawodników, którzy wezmą udział w tegorocznych zawodach. Jak widzicie, szykuje się wspaniałe wydarzenie.
Będzie się działo naprawdę dużo przez cały dzień. Oprócz samych zawodów dużo muzyki, bardzo wiele ciekawych e, licytacji. I zapiszcie sobie w kalendarzach dwudziesty ósmy styczeń, Wysokie Mazowieckie.
Otwórzcie swoje serducha, niech dobra wieść się niesie. Pamiętajcie, każde udostępnienie i like ma znaczenie i razem możemy więcej.
A z Wami są Marcin Drewnowski, Aplikon Dotacje i Szkolenia.
Jakub Czeczko.
Kamil Wojciechowski, Inagrol, Innowacyjne Rolnictwo.
Zapraszamy.
Zapraszamy!